Módlmy się o nawrócenie dla papieża Franciszka. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Wszyscy wiemy, że papież Franciszek nie jest ani pierwszego zdrowia, ani pierwszej młodości, a stan, w którym się teraz znajduje, a dowiedzieliśmy się przed kilkoma dniami, że znajduje się on w szpitalu, chorując na zapalenie płuc, które w jego wieku może okazać się śmiertelnym. Powinniśmy wzmóc dlatego nasze modlitwy do Pana Boga w jego intencji, ale jeszcze bardziej w intencji nawrócenia dla tego człowieka, z racji tego, że uczynił on wiele zła dla Kościoła Świętego, a właściwie można powiedzieć, że i tak już chory organizm Kościoła Świętego na skutek tzw. Drugiego Soboru Watykańskiego został jeszcze bardziej zainfekowany jeszcze większym ubermodernizmem w postaci Pachamamy, chociażby Amoris Laetitia, czyli udzielaniu Komunii Świętej wobec rozpustników żyjących w podwójnych związkach, czy chociażby pozwalając na błogosławienie sodomskich par, walkę z tradycją w Traditionis Custodes, czy także można powiedzieć o Fiducii Supplicans, czyli o błogosławieniu związków dewianckich, to jeszcze takim ala pozaliturgicznym, chociaż takie coś w ogóle nawet nie istnieje. Dlatego przede wszystkim powinniśmy mieć na naszym sercu dobro tego człowieka. Najwyższym dobrem, jakie możemy mu prosić, to jest odwrócenie się od jego błędów, które są jeszcze oczywiście liczniejsze nad te, które wymieniłem. Dlatego jeżeli mamy na naszym sercu dobro Ojca Świętego, powinniśmy w szczególności zatroszczyć o jego duszę, aby wycofał się z tych wszystkich błędów, które promulgował i które głosił poprzez cały okres swojego pontyfikatu, bądź nie daj Boże jeszcze wcześniej. I przede wszystkim, żeby zbawił on swoją duszę. A więc módlmy się o nawrócenie dla niego, a jeżeli taka wola Boża, także o wypełnienie się jej w jego życiu. Jeżeli także wolą Bożą jest to, żeby dalej prowadził Kościół Święty, daj Boże już po jego nawróceniu, no to niechaj się nam także stanie. Ale przede wszystkim dbajmy o duszę, która jest wieczna i nieśmiertelna, ponieważ mniejsza o to ciało, które i tak zamieni się w proch, ale zobaczmy również, że papież Franciszek nawet próbował zdemolować swój własny pogrzeb, demolując już w zasadzie tak samo jak z tą tiarą. Jeżeli jakiś papież zrezygnował z tiary, już kolejni też jej nie przybierali. Tak samo i Franciszek, który chcąc zdemontować rytuał papieskiego pogrzebu, już wprowadza trend, który prawdopodobnie ostanie się na co najmniej jeden następny pontyfikat. Stąd przede wszystkim powinniśmy również powstrzymywać tego typu zapędy modernistyczne, które chcą urząd świętego Piotra zdegradować i zminimalizować, podczas gdy on jako wikariusz Chrystusa powinien wznosić się ku wyżynom i pokazywać nam rzeczywistość Królestwa Bożego. A więc módlmy się, żeby papież Franciszek przede wszystkim trafił do tego Królestwa poprzez odwrócenie się od swoich błędów, a przylgnięcie całym sercem i całą swoją katolicką duszą, którą wierzę, że gdzieś w głębi siebie ma, do całej naszej doktryny opartej o tradycji, którą tak nie lubi, którą tak krytykuje chociażby w swojej biografii.
Ale oby Pan Bóg otworzył jego oczy na prawdę, która jest w źródle naszej wiary, a tymże źródłem jest święta tradycja katolicka. Jeżeli chcemy zostać zbawieni, musimy być jej wiernymi wyznawcami i również nasze wyznawanie, czyli wiarę w tą świętą tradycję objawianą nam przez Kościół Święty, a Kościół Święty przecież objawia nam samego Boga. Musimy przylgnąć do Niego poprzez nasz rozum, aby poprzez uczynki wypływające z głębi naszego serca wydawać dobre uczynki. A więc najlepszym uczynkiem, jaki zrobimy wobec papieża Franciszka, będzie wyproszenie jego nawrócenia, o co Was również proszę, abyśmy wspólnie się w tej intencji modlili.